Przyszli historycy będą się długo zastanawiać, jak rządzącej partii udało się doprowadzić do sytuacji, gdzie rządzą w całym kraju i w żadnym dużym mieście. Ciekawostka, której naprawdę nie da się chyba rozstrzygnąć. Chyba że obserwuje się to, co dzieje się w Rzeszowie. Na przykład Rzeszów. W Rzeszowie sytuacja, jaką dobrze znamy. Jest kandydat na mera. Człowiek dobrej zmiany. Widać ogromną szansę, aby w jednym mieście ktoś nie z dawnej ferajny mógł porządzić wreszcie. Ma wsparcie wielu ludzi, swego poprzednika, ale widać, że z tego niewiele wynika. Mnoży się dookoła kandydatów w mrowie, są byli przyjaciele i nowi wrogowie, są też ambicjonaci i knowacze z ducha, no i ci, co się dorwą do prezesa ucha. Wiem, gdzie nas doprowadzi podobna algebra. Chociaż powinna wygrać. Dobra zmiana przegra.